W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezus mój, jak baranek na rzeź prowadzony. Krew Jezusa, jedyna, najczystsza krew, obmywa mnie z każdego grzechu. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa nas, ta krew czyni nas bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa nas, to jest baranka święta krew. Ta krew z grzechu obmywa mnie, ta krew czyni mnie bielszym od śniegu, ta krew z grzechu obmywa mnie, to jest baranka święta krew. Uwielbiam, Panie, każdą kroplę krwi Twojej, szczególnie od momentu modlitwy w Ogrójcu, przez całe udręczenie Ogrójca, wleczenie Ciebie przed Sanhedryn, przez sąd i oskarżenia. Uwielbiam każdą kroplę krwi Twojej, Panie, której wartości nigdy nie pojmę. Wyznać jedynie mogę z wiarą, że Twoja krew jest drogocenna, jest najcenniejsza dla mnie. Niech ta droga krzyżowa stanie się uwielbieniem Twojej najdroższej krwi, Panie.
Pozwól, Panie, aby Twoja święta krew tętniła w żyłach moich, abyś to Ty żył we mnie. Stacja pierwsza. Jezus broczący krwią, skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Uwielbiam, Panie, każdą kroplę krwi Twojej, która spływa po Twoim ciele w czasie, gdy Piłat ogłasza wyrok. Pozwól mi, Panie, sercem, tu i teraz, adorować Twoją najświętszą krew. Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną. Stacja druga. Jezus broczący krwią bierze krzyż. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Uwielbiam, Panie, każdą kroplę krwi Twojej, która spływała z Twoich rąk, z Twojej twarzy, na drzewo krzyża, które bierzesz na swoje ramiona. Pozwól mi, Panie, całym sercem, tu i teraz, adorować Twoją najświętszą krew. Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną.
Stacja trzecia. Jezus broczący krwią upada. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Uwielbiam Twoją najświętszą krew, która spływa z Twego umęczonego ciała w czasie pierwszego upadku Twojego, spływa na ziemię. Pozwól mi, Panie, adorować każdą kroplę Twojej krwi, która wsiąka w świętą ziemię. Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną. Stacja czwarta. Jezus broczący krwią spotyka mamę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Uwielbiam, Panie, Twoją świętą krew, krew z krwi Maryi. Każdą kroplę Twojej najświętszej krwi, którą widziała Maryja. Pozwól mi, Panie, tu i teraz, całym sercem adorować Twoją najświętszą krew, krew z krwi Maryi. Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną.
Stacja piąta. Szymon pomaga Jezusowi broczącemu krwią. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Uwielbiam, Panie Jezu Chryste, każdą kroplę Najświętszej Twojej krwi, którą mógł dotykać Szymon. Którą mógł poczuć Szymon. Pozwól mi, Panie, tu i teraz, całym sercem adorować Twoją najświętszą krew, któryś za mnie cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną.
Stacja szósta. Weronika ociera oblicze Jezusa broczące krwią. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Bądź uwielbiona Najświętsza krwi Jezusa, która wyznaczyłaś kształty Jego oblicza na chuście Weroniki. Bądź uwielbiona krwi Jezusa, spływająca po Jego twarzy. Pozwól mi, Panie, adorować Twoją najświętszą krew, spływającą po Twoim obliczu i odbitą na chuście Weroniki. Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną.
Stacja siódma. Jezus broczący krwią upada. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Uwielbiam Cię, najdroższa krwi Jezusa, która spływasz z Jego ciała w czasie drugiego upadku, wsiąkając w ziemię, wsiąkając w krzyż. Pozwól mi, Panie, adorować całym sercem każdą kroplę Twojej krwi. Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną.
Stacja ósma. Jezus broczący krwią pociesza niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Uwielbiam, Panie, Twoją najświętszą krew, spływającą po całym Twoim ciele, spływającą po zniekształconej twarzy. Uwielbiam Twoją świętą krew, która pociesza niewiasty, choć one nie mają nawet o tym pojęcia. Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną.
Stacja dziewiąta. Jezus broczący krwią upada. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Uwielbiam, Panie, Twoją najświętszą krew, która broczy z Twego świętego ciała, wsiąka w ziemię, przykleja się do Twych szat. Uwielbiam Twoją świętą krew, Chryste, na którą może nikt nie zwrócił uwagi, a jest tak drogocenna. Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną.
Stacja 10. Jezus broczący krwią, odarty z szat. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Uwielbiam Twoją najświętszą krew, Chryste, odrywaną razem z Twoim ciałem w chwili odzierania z Ciebie szat. Pozwól mi adorować tę krew, która została na Twoich szatach. Pozwól mi adorować każdą Twoją ranę wyrwaną. Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną.
Stacja 11. Jezus broczący krwią, przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Uwielbiam Twoją najświętszą krew, która wypływa z nowych źródeł w czasie przybijania Ciebie do krzyża. Za świętą krew Twoich dłoni, za świętą krew Twoich stóp. Uwielbiam Cię, Panie.
Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną.
12. Jezus broczący krwią umiera. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Uwielbiam, Panie, Twoją świętą krew, która wypływa z Twojego serca po przebiciu boku. Jest to źródło miłosierdzia, źródło obmycia mnie z wszelkiego grzechu. Pozwól mi adorować, Panie, tu i teraz, Twoją najświętszą krew, która wypływa z Twojego serca. Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną.
Stacja 13. Jezus zakrwawiony, oddany w ramiona mamy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Uwielbiam, Panie, Twoją najświętszą krew, która wyschła na Twoim ciele, którą dotykały święte dłonie Maryi. Uwielbiam, Panie, Twoją najświętszą krew, Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną.
Stacja 14. Ciało Jezusa złożone w grobie. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Uwielbiam, Panie, Twoją najświętszą krew, która została zmyta z Twojego najświętszego ciała. Uwielbiam każdą czynność, która temu towarzyszyła. Uwielbiam serce Maryi, które z trudem zapewne, ale i z wielką miłością i pokorą podjęło się obmycia Twego ciała z wyschniętej krwi. Któryś za mnie cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną.
Podaruj mi, Panie, krople Twojej krwi. Podaruj mi, Panie, krople Twojej krwi. Podaruj mi, Panie, krople Twojej krwi. Niech płynie w żyłach mych. Podaruj mi, Panie, krople Twojej krwi. Podaruj mi, Panie, krople Twojej krwi. Niech płynie Twa krew w żyłach mych. Daj mi, Panie, krople krwi. W kropli krwi Twojej, Panie, zanurz mnie. W kropli krwi Twojej, Panie, zanurz mnie. W kropli krwi Twojej, Panie, zanurz mnie. I uzdrawiaj, i przemieniaj, i oczyszczaj mnie.
Najczystsza, najświętsza, najdroższa krwi Chrystusa, która obmywasz mnie z grzechów, uwielbiam Ciebie, wysławiam Ciebie i błogosławię Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku tej drogi, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki przez serce Niepokalanej.